Hej, cześć, witajcie moi kochani w kolejnym, już czwartym bodajże odcinku Zagrajmy w The Third Age Total War. Wczoraj była premiera pierwszego, dzisiaj będzie drugi. Jak widzicie, nagrywam to dość, powiedzmy, powoli. A wszystko spowodowane tym, iż miałem niezaplanowany wyjazd rodzinny w praktyce na e, no, pół tygodnia. Pół tygodnia spędziłem poza domem, e, podczas których oczywiście miałem zamiar sobie nagrać pewnie z dziesięć odcinków. No tak czy siak, myślę, że to jest jeszcze fajniejszy mom- moment, motyw, żeby po prostu mm, żebyście mogli pisać bardzo dużo, ponieważ w tej chwili e, są też sprawy, które w jakiśkolwiek sposób blokują moje, prę- moją prędkość nagrywania, więc zapewne tych odcinków będzie, będę nagrywał e, z dość sporym opóźnieniem. Powaliło go chyba. To odcinki będę nagrywał z drobnym opóźnieniem e, w porównaniu do innych serii, które zazwyczaj nagrywałem w momencie, e, kiedy, no się przepraszam, e, do porównaniu do innych serii, które wypublikowałem już w momencie, kiedy one były zakończone. Widzę, że tutaj Rohan chce mnie dość ostro pojechać. O, Władca Ciemności, o co tu chodzi? A to ciekawa sprawa. I kogoś nawet zabił, tylko kogo? O matko, za zabił mojego <laughs> dowódcę za herezję. O, jaka, jaka zabawa. Wiecie co, nawet nie będziemy walczyć o to miejsce. A zobaczcie, tu jest takie ładne. Mi wystarczy jedynie... Ej, ja tu mam tyle jednostek, że to easy zajmę, nie? Nawet bez generała. Chyba. No tak czy siak wolę kogoś tutaj przekazać. Zastanawiam się tylko, kto to będzie. Pieniędzy mamy sporo. Znaczy, ja nam nawet nie mam zamiaru, wiecie co, walczyć z Rohanem. On jest... Myślę, że z tej twierdzy mogę przesłać ludzi, znaczy żołnierzy. Mam gdzieś jakichś wojaków? Mam. Macie tylko zabezpieczać te tereny i tyle. Nic więcej od was nie oczekuję. Sieć kopalń. Ciekawa inwestycja za pięć tysięcy czterysta sztuk złota. Zobaczcie. Um, tutaj teoretycznie wiecie. Stracę sobie osadę, znając życie za tych tur. E, nawet nie ma sensu tutaj wysyłać jakichkolwiek armii, spinać się czy coś takiego. Myślę, że zajmą po prostu to miejsce, bo chcą to mieć. Zazwyczaj komputer tak robi. Tutaj widzę, że mam całkiem nawet niezłe jednostki, możliwość rekrutacji ich. Hmm, czy jest tu coś, co by mi się opłacało? Handel, ojejku, jak mi wzrośnie handel. <laughs> Korupcja jeden. No nie, dobra.
A ta gwardia, co to jest? Widzę, że to nawet całkiem dobre jednostki mogę rekrutować. cztery i pół tysiąca. Ile ja mam pieniędzy? tysiąc czterysta na plusie. Myślę, że będę się cały czas rozwijał. Stracę jedną osadę, przeżyję spokojnie. Eee... Zastanawiam się, czy tutaj jednak nie rekrutować jakiejś większej armii. Bardzo dobre jednostki są. Czas rekrutacji trzy tury. Utrzymanie trzysta pięćdziesiąt, drogie są. Jest ich stu, ale dobra, to jest naprawdę jednostka mocna, wytrzymała, więc tym się zajmijmy. Ja stracę jedną osadę, ale zyskam za to zamian tą i myślę, że tutaj chyba też jakaś następna się nam trafi, jeżeli jeszcze jest rebeliancka. Osgiliath jest absolutnie bezpieczne. Co do tej armii, mm, faktycznie zdałoby się w jakiś sposób wesprzeć kolejnymi oddziałami. Czy może bym wysłał tutaj te? Są dość interesujące. Gdzie ja mogę coś zrekrutować? Tu, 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 tu. <clears throat> Nie no, w sumie ta armia nie jest wcale słaba. Nie jest wcale słaba, ale widzę, że tutaj nawet dobre jednostki mają. E, my, myślę, że dadzą sobie radę. No mam taką nadzieję. Tutaj też mogę zrekrutować to te dwie jednostki doślemy. Ile one mają w ogóle? Statystyki. I one są nawet bardzo podobne do tamtych. Myślę, że to będzie akurat w sam raz. Chyba nie ma sensu przedłużać. Czy ja mam jeszcze jakieś jednostki, które gdzieś tam się kierują w którąś tam stronę i nie wiedzą gdzie iść, czy iść, czy w ogóle podążać? Nie, no wszystko jest ok. A tutaj nawet dwa oddziały jakieś mam. Okej. <clears throat> Za trzy tury dojdziesz. Myślę, że na razie się zatrzymam obok tego. <clears throat> Zajmować nasze oblężenie rozpoczniemy, kiedy już połączymy nasze jednostki. Zakończmy turę. O, Rohan będzie atakował. Nawet nie będziemy się bili, bo to jest bezsens totalny. Niby cztery do trzech ze względu na to, że mamy... To jest tak, podstawowa piechota, która jest na poziomie naszej podstawowej. Ale mają kawalerię. Też trochę podstawowych jednostek w sumie mają dobrych łuczników, czy nie? Znaczy nie mają jakiejś wielkiej armii, ale tak czy siak my tego nie wygramy, więc... A i tak stracili czterystu siedmiu, no to bardzo ładnie w sumie. Mamy przynajmniej trzy jednostki mniej do utrzymania, czyli jakieś czterysta... czterysta? Nawet więcej być może. Sztuk złota w skarbcu.
Tylko trzeba będzie tu zaraz wysłać jakiegoś szpiega, żeby mi pokazał, czy on nie będzie chciał się dalej zapuszczać. Jeżeli tak się stanie, to oczywiście będzie trzeba po prostu rozpocząć rekrutację w Dol Guldur. Jakieś pięć sześć jednostek. Yy, na czele wyruszy sam Nazgul, myślę, z Dol Guldur. Chyba że znajdziemy tu jakiegoś innego generała, być może jakąś adopcję ciekawą. Tylko musiałoby to być dokładnie to samo miejsce. No w każdym bądź razie na pewno coś się wymyśli. Ale jeżeli nie będą ruszać, to im po prostu wybaczę. Wybaczę, bo lubię mieć dobrych przeciwników. Ale coś tu się podziało, widzę. Naprawdę sporo jednostek rekrutuję do kapitulacji trzy tury. Ale myślę, że trzeba będzie poczekać do tej kapitulacji. Oni nie mogą przejść, to jest bardzo dobre w tej chwili. Kogo wy macie? Macie całkiem niezłe jednostki, dlatego ile to tur będzie się utrzymać? Cztery. Myślę, że tak spokojnie możemy dać sobie czas. Dobra, dochodzicie tutaj za turę, czyli za dwie tam będą. Jakieś ciekawe konstrukty. Handel pięć. Cudownie. Handel czternaście. Mmm. Jakiś wzrost. No, przydałaby mi się kopalnie, zdecydowanie. Ale ta Barad-dûr mnie niesamowicie wręcz kusi. pięćset pięćdziesiąt dochodów z górnictwa. W tej chwili jakie mam dochody? trzysta... No ja to w sumie to nie jest aż tak dobrze. Chyba będzie lepiej, jeżeli uzbieramy te trzy... Kurczę, no nie wiem. Sam nie wiem. Na razie postarajmy się pozajmować inne osady. Zwiększy przyrost ludności. Myślę, że to będzie dla nas odpowiednie. Te chatki zdecydowanie. To jest to, czego w tej chwili potrzebujemy. Tutaj co wszystkie pieniądze wydaliśmy, cudownie, ale to przede wszystkim zwiększa to nam przyrost ludności, a to jest bardzo ważne. Ej, w sumie z tego co widzę, to przecież ja tą armię sprowadzam. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć jednostek. Dwie lepsze, trzy takie gorsze, plus generał, plus dwie, no takie średniawe. Ale w momencie, kiedy dostaniemy wsparcie z tamtego miejsca, to spokojnie powinniśmy sobie z tym poradzić. Dobra, ty się kieruj tutaj, bo ja chcę wiedzieć, czy on nie zmierza dalej. Być może się tylko tutaj zatrzymał i tyle. Ale oczywiście nie możemy... Oczywiście nie możemy tego, e, o tym zapominać. Za parę tur się odbijemy. Teraz z nimi na minusie, ale tylko ze względu na budowy. No, korupcja mnie nieźle zżera, no ale co ja poradzę na takie imperium. Koniec tury.
Pamiętajcie, że... Znaczy, przepraszam, jeszcze się odniosę do jednej rzeczy. Oczywiście pojawił się komentarz pierwszego, podczas pierwszego odcinka, iż mm, Ragnarok już grał Mordorem i kampania polega jedynie na spamowaniu. Powiem tak. Ragnarok grał w mnóstwo gier i wiele kampanii już przechodził. Gdybyśmy chcieli grać to, co nie grał Ragnarok, to na pewno znajdzie się i zacząłbym na przykład jakąś inną kampanię, inną frakcją. To na pewno, no może nie na pewno, ale ktoś mógłby równie dobrze napisać, że jakiś inny youtuber też od Total Warów, czy też, czy też Total Warów tam gdzieś pobocznie sobie gra, ale grał, też zagrał sobie tą kampanię. Równie dobrze możecie mi napisać, że nie wiem, Temer grał wolnymi ludami Eriadoru i dlatego nie chcecie, żebym grał na przykład wolnymi ludami właśnie. O, dzień dobry. Czyli pan się jednak zapędza. Co tu zostało? Całe armię tutaj w sumie wysyła. A dobra, to zajmiemy sobie to miejsce, myślę. Tutaj postarajmy się zre... Co to są za jednostki? Bo są naprawdę fajne, widzę. Ej, w dwie tury. To ja zajmę to miejsce. Przygotuję sobie jedną armię. I odeprzemy ataki naszych oponentów. Zdecydowanie tak będzie. Tutaj chyba nie potrzebuję więcej, bo widzę, że on się zapędza bardziej. Tak, to będzie łatwe do, myślę, wyproszenia przeciwnika. Ja bym bardziej chciał... No zobaczcie, ile on tej armii zbiera. W momencie założę się, że będzie oblegał Cair Andros.
I will only address you in battle.
Ma całkiem niezłe jednostki tutaj. No to jest mocne i ta jednostka jest cholernie niefajna. <clears throat> Jeśli wiecie, o co mi chodzi. Tutaj pan musi się poddać niedługo. <clears throat> Cholera, coś mi gardło siada. Zdałoby się przeprowadzić rekrutację. Zdecydowanie. I tutaj stworzyć drugą armię. Z prostego względu. W momencie, kiedy gdyby zaczęli, na przykład połączyli swoje siły, rozpoczęli atak na Cair Andros, w momencie, kiedy już będzie mój, to można by było spróbować sprowokować go do ataku na drugą armię, właśnie tą, którą mam zamiar zrekrutować i ustawić w zachodnim Osgiliath, lub po prostu z zachodniego Osgiliath yy, wysłać pełną armię pod Cair Andros i tam rozbić wszystkie siły Gondoru, a następnie przerzucić się armiami na Minas Tirith i rozpocząć oblężenie.
Be gone.
Zobaczcie, jakie on armię już tutaj ma. Będzie miał z dwie pełne.
No ale tak jest zazwyczaj. No tak zazwyczaj Gondor gra, tak? On tam ma spawn jednostek. I sama kampania Mordorem też nie jest prosta. Pamiętajcie o tym, że tak właśnie pisanie, że o, tu jest nudna, bo, bo nie wiem, bo się nic nie dzieje na przykład. Kurczę, tylko że to jest takie troszeczkę <laughs> guzik prawda, nie? Wiecie, nudna to by była w momencie, gdybym ja sobie wysłał, stworzył armię na przykład z Nazguli, nie? Sześć oddziałów Nazguli, za-, załóżmy, y, i tylko te lepsze jednostki, no to faktycznie, nie? No bo miałbym armię na poziomie mojego przeciwnika, a zważywszy na poziom ogarnięcia oponentów, no to raczej <laughs> łatwo by mi poszło. Tu już zajął? Czy oblega? Zajął. No. No idzie, nie powiem, że mu nie idzie. Ja tam też oblegam. W następnej turze w stu siedmiu. No cały czas jest ich mniej. No i bardzo dobrze. Tu sobie ich prześlimy. Myślę, że nie, ta armia na pewno nie potrzebuje wsparcia. Chyba że zajmiemy tylko tą miejscówkę i wyślemy wszystkie jednostki tutaj i po prostu dokonamy ataku, nie? Zobaczcie, tu ma pełną armię. No ona jest, ona jest po prostu gotowa od razu, żeby uderzyć. Tu ma kolejną armię, słabszą, z generałami, to jest dziwne. Jakieś tam dwa pierdolowate oddziały. Kolejne oddziały. Kolejne i kolejne. To może sprawiać nam problemy i trudności. Dobrze, mm, gdzie ja mogę rozbudować sobie te moje... Mm. O, tutaj na przykład przyrost ludności by mi się zwiększył, chociaż wolałbym jakieś większe miasto. Mm, tutaj może. Przede wszystkim przyrost ludności, tak? Bo to z podatków będziemy, mamy zawsze y, największe y, dochody jako państwo. I tak w sumie w Medievalu jest. Y, prawdę mówiąc, wszędzie tak jest. W każdym Total Warze z podatków mamy największe dochody. Chyba że, i tak się jeszcze zastanawiam nad Shogunem, ale tam, bo tam jest naprawdę dużo można koku dostać z i farm. O, zobaczcie. I Kairan Ross jest nasze. Założę się, a nie, Gondor jeszcze teraz nie odpowie w tej turze. Odpowie dopiero w następnej. Cudownie. Tak oto pozbyliśmy się naprawdę sporej ilości oddziałów bez machnięcia mieczem. Tutaj chciałbym przede wszystkim Melkora, aby ich nawracać. Raport relacji miłe, czyli polepszone, wypowiedź na wojnę. Raport rekrutacji, budowa zakończona i raport... No Gondor cały czas jest najpotężniejszy. No, to chyba pokazuje tak naprawdę potęgę tej frakcji. Dołączyć tutaj i za turę myślę, a nie chce mi się teraz atakować. Jak najmniejsze straty, pamiętajcie o tym. Potrzebujemy jak najmniejszych strat.
Czy tutaj nie idzie jakaś armia na przykład? To mnie interesuje i to bardzo. Ch- raczej nie, okej. To nieźle. Tutaj też nie atakujemy. Być może uda nam się to zrobić bez... E, tak samo jak poprzednio, krótko mówiąc. Kolejne oddziały, one są naprawdę niezłe. Czemu miałbym ich nie rekrutować? Zróbmy więc to tak. No tu mam pełną armię. I jakie ja tu mam oddziały? Ile mam łuczników w ogóle? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery oddziały dystansowe. To niewiele jak na obronę miasta. Tak, lepiej by nam poszło raczej. A jednak ktoś idzie, no okej.
They're attacking the camp.
Hmm. No dobrze, no nie będziemy mieli innego wyboru jak tylko w Dol Guldur zrekrutować sobie armię. Myślę, że po tej turze spokojnie będziemy mieli wystarczającą ilość ee, pieniędzy. I zrobimy tak, w Dol Guldur nie będziemy się ruszać. Z Mordoru pójdzie ta armia, o której już wcześniej wspominałem. Ona jest... O kurde. Hmm, leśne elfy, czekajcie, bo to się naprawdę ciekawie zaczyna robić. Myślę, że... Chyba to nawet tak zrobimy, jak ja myślę, czyli że po prostu tą armię wyślemy jako taką odsiecz, pokonamy Rohańczyków i pokonamy elfy. Myślę, że będzie dość duży problem, żeby z nimi przeciwstawić się im, tak? Czemu jest dziesięć do trzech? Żeby zminimalizować straty, rozegrajmy sobie tę bitwę. No dobra. Zresztą, nieważne, zajmijmy się na razie sprawą Gondoru, bo to jest nasz największy przeciwnik. I teraz tak. Rzucać i do tyłu. W sumie to jedyne jednostki, które z przodu będą, to wy. Reszta totalnie gdzieś tam w ten sposób. Oni do nas wychodzą, więc to jest ten plus. Zaraz zobaczycie, co chcę zrobić, żeby zminimalizować straty. Pamiętajcie, to są łucznicy. Ej, oni już strzelają, dobra. To się nie uda. W takim razie. No to armia do przodu. Sześciokrotne tempo. Oczywiście. Kawaleria to tam, no o to mi chodziło, tak, żeby dokonać szarży. Dokonać tak naprawdę spustoszenia. Zabiliśmy im generała.
Zobaczcie, no, sam Nazgul tutaj widzę wycina przeciwników. Na łucznicy, no, no, no za dużo to oni tutaj sami nie poradzą. Kolejne jednostki do zabicia. Taka prapa. No i koniec bitwy. Tak oto straciliśmy osiemdziesięciu ludzi i to byli łucznicy. Tylko dlatego, że mają strasznie kijowy zasięg. Ale jest ich bardzo dużo, nie? W oddziale, to trzeba przyznać. No ale cóż, no nie spodziewajmy się, no Mordor je, ma najsłabsze jednostki. W późniejszym etapie gry, jak już będzie miał trolle, oj, to się dopiero zacznie, bo faktycznie, no ta jest jedyna jednostka, która daje Mordorowi taką przewagę. Zastanawia mnie jeszcze jedna rzecz. Czy gdybym rozegrał kampanię Gondorem, to oczywiście też nie pisali, że ktoś już Gondorem grał. Okupacja osady. Nie chcemy na razie plądrować. Widzicie, nie, za, nie straciliśmy w tej chwili nic. Mam pięć tysięcy sztuk złota w skarbcu. Cudownie. Aż cię wezmę. Gdzieżeś się pojawił? Się zakończona powodzeniem, a to dlatego mamy aż tyle sztuk złota. W skarbcu, powtórzę. A tu jesteś. Ej, to jest bardzo interesujące. Wiemy, że nawet szalenie interesujące, hehe. Żeby tak, tak, bez ciebie. Się zastanawiam, czy tam coś jest. I czy tam iść, bo widzę, że tak, tutaj pan nie będzie atakował. Zbierają na razie armię. Mi także atak na chwilę obecną na rękę jakoś tak bardzo nie jest. Gdzie jest ta osada? Na razie skierujmy się tutaj. Zajmiemy to. To. Tu ma tam jakieś trzy oddziały, ja tu mam jeden łuczników, to nie ma szans nawet, żeby to wygrać. On ma generałów, o matko, to wiecie, to, to możemy sobie marzyć o tym, żeby tutaj Dol Guldur utrzymać. Gdyby to był jeden generał, to jeszcze byłaby szansa. Oczywiście będziemy się starać jak najdłużej trzymać przeciwnika. No ale jak już mówiłem, no to będzie niezwykle trudne. Zdecydowanie potrzebujemy sobie... Chyba żebyśmy mieli w tym miejscu... Nie, nie mamy lepszego upgrade'u. No szkoda. Ale możemy to wybudować. Czy w tym miejscu już mogę? Nie mogę. A może tutaj mogę coś rekrutować? Też nie mogę. W bramie? Też nie mogę. Tu pewnie mogę. No jasne, że mogę. W takim razie te trzy oddziały i wyślemy je w którąś ze stron. Na pewno. Najbardziej rozwiniętą frakcją jesteśmy. Cudownie. Może dlatego, że dużo pozajmowaliśmy w tej chwili. A niedługo zajmiemy kolejną osadę. Kolejną odbijemy już, bo była nasza. Odbijemy.
No i te elfy, te elfy nieszczęsne nasze. No dobrze, na razie zajmijmy się zbieraniem informacji. Tutaj idzie jakiś generał. Myślę, że to będzie łatwe do zajęcia. Znaczy zajęcia i odbicia i w ogóle. Mhm. Nie no, zdecydowanie jesteśmy Mordorem, więc musimy mieć jak najwięcej. Musimy się rozwijać we wszystkie strony, no. I tyle. I taka jest prawda. Bo rozbudowywać nasze państwo jest tak strasznie trudno. Mając dochody na poziomie dwóch tysięcy sztuk złota co turę, grając Mordorem, to jest oczywiście niewykonalne. Musielibyśmy mieć około dziesięć tysięcy pewnie co turę i tak byłoby to za mało. Ale w momencie, kiedy tysiąc sztuk złota od rady dostaliśmy. Bardzo fajnie. Dwie tury, myślę, że to akurat wytrzymamy. Tutaj oblegają. To mnie cieszy. Odpuścili. Też mnie cieszy. A więc rozpocznijmy na razie rekrutację. Doszkolimy sobie tych. Czy łuczarza? Może ja bym tak za bardzo w łuczarza iść nie chciał, ale bardzo interesuje mnie plac musztry w tym miejscu. Relacje pogorszone, raport rekrutacji, budowa zakończona. Krasnoludy teraz są najbardziej rozwiniętą frakcją. Okej, nie ma problemu. Eee, to, taram. No Mordor tutaj tak powiem szczerze... Znaczy Mordor, Mordor, tak, Mordor, da, jasne, moja frakcja. Gondor sobie nieźle poczyna. Gdzie to jest ta osada? Serio? Wpadłem w zasadzkę? Ja stracę teraz milion... Czemu ja wziąłem tak małą ilość ludzi?
We must pull We have completed an objective.
A gdzie reszta? O Jezus, nie o to mi chodziło dokładnie. Do końca. Tu gdzieś musi być osada, jestem pewien. Staramy się jeszcze ją zająć. A żeby dochody mi narabiała.
No sleeping here.
Hmm. Chyba zaczniemy prowadzić taką jakby wymianę armii. To będzie naprawdę potężna. Mhm, wymienimy sobie te podstawowe jednostki. Je będziemy przekazywać do Osgiliath. Tak, zdecydowanie. To będzie bardzo dobry pomysł. Znaczy jest bardzo dobry pomysł, a będzie bardzo fajnie. No, te jednostki są naprawdę potężne i myślę, że teraz jak będziemy mieli już te dwa dodatkowe, to spokojnie się utrzymamy przed elfami, ale nie będę wychodził z Dol Guldur. Nie, ta, to jest zbyt niebezpieczne, żeby cokolwiek starać się tam osiągać. Zbiory. Słabe zbiory, ale da mi to przyrost ludności, a w tej chwili mi się to przyda. tysiąc sześćset się wykosztuje, ale będzie. Co jest? A, tak. Zaatakowali mnie. No szans nie mam żadnych, ale może na automacie mnie jakoś tam niedaleko. A, całkowita porażka. No dobra, niech tak będzie.
Niech i tak będzie. Tej Rohan, kurczę, poczyna sobie tak śmiało. Zaraz zobaczymy, czy będzie taki cwany, ale widzę, że nie zaatakował mi tej armii, którą w tej chwili oblegam jego mm, miasto, czyli najpewniej odpuścił już je sobie. No to my będziemy się nim zajmować dalej. A w mrocznej, Boże, w mrocznej bramie, czarnej bramie trzeba będzie rekrutować jakieś jednostki takie totalnie podstawowe tylko do utrzymania, do utrzymania porządku publicznego w tych miastach. Przecież nie będę z ośmiojednostkowej armii zajmował czterech miast i w każdym zostawiał jednostkę, bo na ostatnią już no, totalnie nie będę miał czym walczyć. Zajmij osadę. Czemu nie? Bo dostałem zlecenie. Ej, to jest nawet nieźle. W tej chwili dostałem zlecenie, no klikaj się. Relacje pogorszone z Dale, dyplomatyczne wieści, nawet toczą ze mną wojnę. Bardzo interesujące. Budowa zakończona bardzo fajnie. Cały czas jesteśmy na plusie. Cieszy mnie to niezmiernie. Nowa misja, za którą też dostaniemy pieniądze, kolejki skradzione. Orkowie z gór mglistych w finansach. Jakby nie mogli dać mi trochę tych pieniążków. Poszli. W sumie nawet nie wiem, czy chce mi się z wami walczyć. Was sobie ominę po prostu. I tutaj jest coś. O Jezus, to już nie jest moje. A czemu pisało, że to jest... No. Ale lipa. Tyle biegłem tylko po to, żeby zobaczyć, że to jednak nie jest. No dobra. To wracamy się do Osgiliath. I trzeba będzie coś wykminić właśnie w tej osadzie. Konstrukcji coś ciekawego? No Melkora sobie dajmy, bo tutaj tak dwadzieścia siedem procent to tak lipnie, nie? Bym powiedział. Drogi żwirowe. Jaki tu jest handel? No tak, ten handel tu jest taki, że dajcie spokój. Dobra, też Melkora. Nawracajmy te tereny, nawracajmy. Za turę myślę, że tutaj będzie już bardzo sympatycznie. Aha. Super. Dobra. Myślę, że to jest... To w sumie zobaczmy, jak się będzie to toczyć dalej. Aha, zapomniałem, że tutaj chcę wymienić. Tutaj panda mnie wyszedł. Okej. Ale ta bitwa będzie, myślę, bardzo, bardzo łatwa. Więc zobaczymy ją w kolejnym odcinku. Dziękuję serdecznie za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia. Bye, bye.